Dzień dobry kochani widzowie. W dzisiejszym odcinku y, przejedziemy się B M W osiemset pięćdziesiąt w manualu. Co prawda niedawno prezentowaliśmy Wam B M W osiemset czterdzieści, ale była w automacie. Yy, a Wam teraz zaprezentujemy w manualu i tam było kilka komentarzy, na które też odpowiemy przy okazji, korzystając z okazji, że właśnie takie B M W u nas jest. Yy, samochód przyjechał między innymi z problemem blokujących się hamulców przednich. Zobaczcie sobie, jak wyglądają felgi. No widać, że tutaj one pracowały cały czas. Zarówno lewa strona, jak i prawa strona. Proszę bardzo, tak wyglądają. Aczkolwiek widzę, Kamil, że tylne też. Bo zobacz, tylne też mają takie właśnie bardzo duży nalot, jak na tylne hamulce. No dobra, w każdym razie operacja się udała. Zapraszam na jazdę testową, dowiecie się wszystkiego podczas jazdy testowej. Zanim pojedziemy na próbę, to zobaczcie sobie, tak wygląda tutaj manual. Zresztą co, co tu pokazywać, tak? Ale manual jest sześciobiegowy, także wszystko fajnie wygląda. Ponadczasowa konsola skierowana ku kierowcy. Tu mamy bord komputer, który mówi nam o dystansie do przejechania, pokazuje temperaturę. Można również zakodować sobie antykradzieżowo, czyli mamy wbity przy wysiadaniu, przy, przy wysiadaniu swój kod. I jak wsiadamy, musimy ten sam kod wbić i wtedy mamy rozblokowany samochód. Nadmuchy, deska, wszystko tylko takie w ósemce. Tu się nic nie powtarza, bo na przykład w E trzydzieści dwa, w E trzydzieści cztery konsola, klima dwustrefowa i tak dalej, to wszystko jest podobne i zamienne. A tutaj w ósemce wszystko jest tylko do ósemki. Przepraszam bardzo, przyjęło mi się jedzenie. Oprócz tego mamy tak, elektryczną, elektrycznie sterowaną kierownicę. Zobaczcie sobie ustawienie, mamy tempomacik. No i tyle. Proszę kartę, Kamil, żebyśmy później powiedzieli, co tu było robione i ile kosztowało. A! Specyficzne odpalanie, nie?
Mhm.
Tylko i wyłącznie w V dwanaście, nie tylko B M W. Także takie rzeczy się dzieją.
W różnych.
Ja w sumie w różnych to nie wiem, jak odpalają.
Nie wiesz, tak?
Nie.
Dobra, w każdym razie tak to wygląda. Tutaj włączymy sobie, to jest to, to jest to, to jest tamto. Nadmuchy, wszystko działa elegancko. Jedziemy na próbę. Słuchajcie, z przyjemnością pokazalibyśmy yy, dzisiaj Wam, jak ósemeczka przyspiesza z manualną skrzynią biegów. Ale zrobiliśmy to dużo wcześniej, jak była ładna pogoda. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Jesteśmy na światłach, zobaczymy, jak to w manualu startuje. I co, Kamil, może być?
Dobrze idzie.
Dobrze idzie, nie?
No pewnie.
Kurde, naprawdę, no w, w, w automacie to by było, ee, wiesz. A tutaj? Zobacz, jak zajebiście. I to mi się podoba. Jak ci się, Kamil, podobało przyspieszenie w manualu?
No spoko.
Nieraz jechałeś ze mną, nie? Ósemką w automacie i co? Różnica kolosalna.
No nawet z siódemką, nie?
Nawet siódemką, dokładnie.
V dwanaście. No, no jest różnica, no.
Bardzo duża różnica jest. Zresztą widzowie widzieliście. Możecie też się określić. Może macie jakieś doświadczenia związane właśnie z ósemką w manualu. Ja muszę przyznać się, że jest to trzecia ósemka w manualu przez cały okres, jak prowadzę warsztat samochodowy. Miałem kiedyś taką ósemkę, znaczy nie ja miałem, tylko mój klient miał taką ósemeczkę w manualu, yy, którą przyjeżdżał yy, systematycznie. No i co tu? No proszę pana, tam masz znak. Kurwa, ślepy. No, a tu się zatrzymali elegancko, słuchajcie.
Mm.
No tak to jest. Widzi, że jedzie samochód, to ładuje się po prostu jeden za drugim, żeby nie dać wjechać komuś, no. Słuchajcie, w Raszynie właśnie jest tak, takie gardło. Zresztą nieraz widzieliście to w naszych odcinkach. No i tutaj właśnie było to samo. W każdym razie mieliśmy klienta, który przyjeżdżał ósemką systematycznie na przeglądziki w manualnej skrzyni biegów. Ale od jakiegoś czasu przestał przyjeżdżać, nie wiem, auto sprzedał, coś, coś, może coś się tam wydarzyło, trudno jest powiedzieć. Druga ósemka w manualu, która do nas przyjechała, to była Patryka Mikiciuka. No i trzecia to jest ta.
I przyznam, że kurde, taką ósemkę w manualu to jeszcze może mógłbym mieć. I te w manualu, które przyjeżdżały, to były siedemset pięćdziesiątki. Nie widziałem w manualu siedemset czterdzieści. Aczkolwiek jest taka siedemset czterdzieści, ale tam jest silnik Alpiny. Na pewno znajdziecie to w internetach, gdzieś na Instagramie, gdzieś na mm, syndykacie, która jest właśnie, tak mi się wydaje, że ona jest w manualu właśnie. Ale mo- osiemset czterdzieści, tak, ale jest tam włożony silnik chyba cztery osiem czy cztery sześć yy, od Alpiny, jak dobrze pamiętam.
Znaczy osiemset czterdzieści, tak? Mhm.
No ale jak, jak coś, to widzowie, jak ktoś nas ogląda i zna temat, to tam napiszcie w komentarzu, bo ja też wszystkiego dokładnie nie pamiętam, za dużo tych samochodów oglądam, za dużo znam ludzi i tak czasami, gdybym może tamtym samochodem poobcował, pojeździł i tak dalej, to bym może coś tam więcej mógł na ten temat powiedzieć, nie?
Mhm.
No słuchajcie, to może przeczytaj, z jakimi problemami tutaj pan do nas przyjechał.
Główną bolączką to było to, że hamulce się blokowały po rozgrzaniu.
Tak, yy, i co? Wymieniliśmy pompę hamulcową. No i słuchajcie, nie jest łatwo znaleźć pompę hamulcową. Pompa hamulcowa występuje tylko z oryginału. Ja już nie pamiętam, jaka cena była tej pompy z oryginału. Czy pięć tysięcy, czy sześć, czy siedem tysięcy? Chyba siedem.
Chyba tak.
Chyba siedem tysięcy. No i słuchajcie, właściciel jak usłyszał taką cenę, zresztą ja też jakbym usłyszał, no to bym się za, za głowę złapał. Spędziłem ze trzy dni, żeby taką pompę znaleźć z zamiennika, no i nie znalazłem. Więc y, pan, y, pan postanowił poszukać na własną rękę i co? Y, ty wtedy z panem rozmawiałeś, nie?
Mhm.
To opowiedz.
Yy, Znaczy, no, znalazł po prostu używaną pompę. Yy, wysłał nam, czy będzie ok. Yy, no i generalnie to była ta pompa i tak dalej, no ale mu napisałem, że, z, że to jest ta pompa, no ale z używkami no to nigdy nic nie wiadomo. I klient powiedział, że jest świadomy, bierze ryzyko na siebie, zamawia.
I jaka cena była tej pompy?
Dwa i pół tysiąca złotych.
Także słuchajcie, dwa i pół tysiąca za używaną pompę. Ale operacja się udała, pompa została wymieniona, wujek ją wymienił. Byliśmy już testować samochód, wszystko w porządku. Pod znakiem zapytania też była gruszka ciśnieniowa tutaj i jak pojechaliśmy na próbę, okazało się, że gruszka również jest do wymiany. Akurat taką gruszkę miałem na stanie, bo kiedyś udało nam się ściągnąć yy, dwie czy trzy gruszki, trzy gruszki, trzy gruszki ze Stanów, z U S A. Bo to był taki okres pokowidowy i nie można było tych gruszek nigdzie kupić, nawet zamówić z Intercarsu. I dzięki odcinkowi, który robiliśmy niedawno z osiemset czterdziestką, opowiadaliśmy podobną historię. Ktoś napisał, że w Intercarsie można zamówić na zamówienie z Niemiec. Sprawdziłem i rzeczywiście jest taka opcja. Ale wtedy, jak myśmy kupowali, takiej opcji nie było.
W każdym razie yy, pompę miałem na miejscu, dałem wujkowi, wujek wymienił i w tym miejscu zobaczcie sobie, jak wujek yy, działał z tym samochodem. Najpierw zerknijmy, jak to tu wygląda. Tak, tu coś jest nie do końca. Tak, coś tu jest nie do końca. Ja też miałem problem z otwarciem. Masz? Hmm.
O, tu mam.
Jest. O, panie.
No.
To nie będzie, yy, yy, jak to mówi, kasz, jak to Kamil mówiłeś? Kaszka z mleczkiem. Chociaż, no nie będzie, no. Chociaż i tak jest z tej strony lepiej, nie? Zobaczcie sobie, pompa za dwa i pół tysiąca. Ty, to dobra inwestycja, nie? Kupować takie części, co?
Tak.
I trzymać i później, kurde, będą ludzie się zabijać, no. I kupować. Ale się śmiejesz, niektórzy tak robią, że inwestują w części i później robią na tym złoty interes. A pan wujek od powietrza. Tak, wszystko poszło ładnie.
No ładnie idzie.
Wiesz co, być może tutaj już ktoś walczył z tymi hamulcami, wiesz?
To jest taka szansa.
Bo one po prostu po nagrzaniu puchną, nie? Także no będę musiał go potestować, nie? Najpierw, żeby zobaczyć, czy to się udało. Bo co, przewody, wszystko dobrze wygląda.
Wszystko wygląda dobrze.
Zaciski również się cofają z tego, co pamiętam, nie?
No nie wiem, to Adrian.
Adrian tak, sprawdzał z Kamilem, ale one też ładnie wyglądają to wszystko, nie? Widać, że tutaj było robione, są też świeże, widać tarcze. Jak tu wujek poszło?
No jeszcze muszę wsówkę naprawić, bo się od czujnika rozsunęła, że tak powiem.
A, od y, poziomu płynu, tak?
Tak, tak.
No dobra, ale tak, jakoś w miarę poszło, tak?
Znaczy nie, tu od czujnik ciśnienia jakiś.
A, czujnik ciśnienia ten. A jak poszło w ogóle z tym, z pompą?
Nawet w miarę gładko. W miarę gładko poszło.
Myślałeś, że będzie gorzej?
Tak.
A ty <laughs> chciałeś wkręcić się tam, gdzie trzeba. <laughs> Dziura to dziura, nie?
Ktoś mi gwint przerobił.
Oprócz gruszki, oprócz y, pompy hamulcowej, y, co to?
Jakieś światło chyba.
Jakiś... A, światło jakieś, słuchajcie, dobra. Y, wujek wymienił jeszcze uszczelkę miski. Y, wcześniej jeszcze był jakiś wyciek ze skrzyni biegów. Y, robił to Adrian. Okazało się, że w, w tej y, niepodokręcane były korki wlewowe i, i spustowe w skrzyni biegów. Także to wszystko zostało umyte. Adrian to wszystko podokręcał. No i temat zażegnany. I tak naprawdę auto gotowe do odbioru. Yy, powiedz, Kamil, ile to wszystko kosztowało.
Znaczy tam jeszcze był ten czujnik wspomagania.
Tak, czujnik wspomagania, który jest niedostępny. Yy, I na tę chwilę po prostu to zostawiliśmy w, yy, tak jak jest.
Tak. No i serwis olejowy, ale olej miał swój klient, tak?
Tak, klient miał swój olej, yy, miał swoją uszczelkę. Z naszej strony tylko robota.
Mhm.
Także tak to wygląda. Możesz, możesz po kolei przeczytać, żeby widzowie wiedzieli, co ile kosztowało, żeby później nie było niedomówień.
Wymiana pompy hamulcowej siedemset złotych. Filtr oleju osiemdziesiąt, płyn hamulcowy osiemdziesiąt, wymiana uszczelki miski siedemset, płyn C H F, yy,
Do, do wspomagania, tak.
tak, sto trzydzieści złotych, wymiana zbiornika ciśnienia czterysta pięćdziesiąt, zbiornik ciśnieniowy tysiąc pięćset pięćdziesiąt. I jeszcze jest, yy, opłata recyklingowa. Łącznie trzy tysiące siedemset złotych.
No i taka to cena, słuchajcie, wyszła.
Tu jeszcze było coś takiego, że tylne elastyczne przewody hamulcowe dotykały koła. No, felgi albo opony, nie pamiętam.
I mieliśmy w ogóle podejrzenie, że to przez to jest, nie?
Że się grzało tak, yy, od tarcia. No ale to poprawiliśmy to po prostu i tyle.
Tak jest. Ty, ale powiem Ci, hamulec teraz, żyleta.
Tak?
Do tego, co było wcześniej, ja pitole. Zaraz Ci pokażę. O, trzeci bieg w ogóle, zobacz, jak to je, jedzie z tego trzeciego biegu. Widzisz?
O.
Od razu. Nie było tego, nie?
No tak.
Wcześniej to po prostu, yy, że tak powiem, kupa w majtkach, nie? Awaryjne hamowanie, a samochód jedzie, a, a ten pedał hamulca twardy jak skała.
Mm. Jak hamulec nie działa, to się nawet nie nacieszysz z tych dwunastu cylindrów, nie?
No nie. No bo masz cały czas w, z tyłu głowy, że wiesz.
Cykor.
O, proszę bardzo. No dobra, słuchajcie, yy, operacja się udała, kolejny klasyk uratowany, który może bezpiecznie jeździć po drogach. Yy, to tym akcentem kończymy odcinek, nic więcej tutaj nie mamy do dodania. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o komentarzach i jeśli z-, y, ktoś z Was nie zasubskrybował kanału, a ma taką możliwość, to bardzo prosimy, zasubskrybujcie. Wracamy do warsztatu i zabieramy się za następne prace. Wszystkiego dobrego, cześć!